Zadanie 22. Podstawą ostrosłupa prawidłowego czworokątnego ABCDS jest kwadrat ABCD. Wszystkie ściany boczne tego ostrosłupa są trójkątami równobocznymi. Wobec tego mamy stosunek taki. Jeśli tutaj jest x, tutaj też jest x, tu jest x, no to tutaj jest x pierwiastek z 2, bo to jest przekątna kwadratu. Więc teraz pytają się nas o kąt, więc tutaj będziemy musieli sobie poprowadzić wysokość, miarę kąta dokładnie. Tak, tutaj też jest x. Więc jak tu mamy wysokość, tu jest x pierwiastek z 2 na 2. No to teraz musimy po prostu ogarnąć, ile ten sinus, ile sinus albo kosinus tego kąta ma. Tak? Prędzej tutaj bym się skłaniał ku kosinusowi. Więc mamy kosinus tego kąta naszego alfa, niech będzie. I on jest dokładnie tutaj, ten pierwiastek z 2 na 2x przez x. Pierwiastek z 2 na 2x przez x. X się nam skróci, zostaje nam pierwiastek z 2 na 2. A to jest dokładnie 45 stopni, jak sprawdzimy w tablicach. Więc jest to odpowiedź D.